Więc cześć, ja jestem Waralexis i witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj z oczka wodnego się będziemy zarybiać rybami. Dzisiaj nie wziąłem jakoś bardzo dużo ryb. Mam tutaj, już Wam pokazuję. Dobra, i wpuszczam. Oj, dobra, już poleciała jedna wzdręga. Następna. Mówiłem, dosyć ruchliwe są. Dobra, takie wzdręgi. No i wpuszczam. Tutaj zamiast tych wzdręg jeszcze mam karasie, orfy i karpie. Dwa karpie koi, dwa karasie koi. O, płyną dwie wzdręgi. Tam są. I trzy orfy. Pewnie nieciekawe te zarybianie, ale no chciałem coś na szybko nagrać. Bo ostatnio filmów nie było, no. Niestety. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. To cześć.